Wspierali go głównie pielgrzymi duszpasterze, ksiądz doktor Roman Chowaniec, ksiądz doktor Radosław Maziarz, ksiądz doktor Grzegorz Maria
Ona Boga na świat nam przyniosła i na ziemi wśród łez nowe dni zajaśniała.
Mogliście zejść na dół, zielone takie.
Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. Dzisiaj światu potrzeba dobroci, by niepokój zwyciężyć i zło. Trzeba ciepła, to życie osłodzi. Trzeba Boga, więc ludziom nieśmy Go tak jak ona. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka, zobaczyć dobro w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas.
Grzegorz Socha.
Miał niesamowite wsparcie księży duszpasterzy posługujących w tej wspólnocie pielgrzymkowej na księży są ksiądz doktor Marek Ksiądz Grzegorz, Grzegorz Łach, ksiądz Adama Mazurek, posługujący w Ustrzykach Dolnych, ksiądz Stanisław Młynarowski, wikariusz Lesków oraz ksiądz Robert Rakowski, wikariusz Swarzewa. Bogatsze w tej wspólnocie pielgrzymkowej były także siostry zakonne ze zgromadzenia sióstr Rycerstwa Niepokalanej w osobach sióstr Kornelii, Anny, a także bracia klerycy Przemyskiego Seminarium Duchownego. To kleryk Stefan Wiśniowski oraz księża diakoni Sebastian Lasota i Mariusz Łach. W tej grupie idą także kandydaci do seminarium. Kleryk Jakub Szturko i Konrad Tokarski. Obolałe nogi pątników opatrywały siostry pielęgniarki. Zofia Baran, Anna Okrzążek, Teresa Adamczyk. Dobry klimat w grupie zawsze tworzą zespoły muzyczne. I teraz też chcemy wymienić tych, którzy animowali śpiew we wspólnocie. Agata Łapczyńska, Karolina Łapczyńska, Dawid Bednarz, Karolina Chyleńska, Anna Marut, Bogdan Malik, Robert Torba, Paweł Stach i Karolina Orłowska. Dziękujemy bardzo. Wspólnota świętego Andrzeja Boboli liczy sto trzydzieści pięć osób, w tym osiemdziesiąt trzy siostry i pięćdziesięciu dwóch braci. W tej wspólnocie pielgrzymują pątnicy z parafii sanockich, a także z Ustrzyk Dolnych i Górnych, z Leska, Łukawicy, Stefkowej, Olszanicy, z Zagórza, ze Strachociny, z Kostalowiec, z Wiązownicy, z Niebieszczan, z Czaszyna, z Jasienicy Rosielnej, z Pakoszówki, z Kuźminy, Wańkowej, z Jaćmierza, z, Olszo-, z Olszanicy, z Birczy, z Uherzyc Mineralnych, z Baligrodu, Jurowiec, z Tarnawy Górnej, Manasterza oraz Wołkowyi, gdzie proboszczem jest zastępca kwatermistrza ksiądz Adam Szof. Pątnicy modlili się szczególnie o Boże błogosławieństwo za otrzymane łaski i o wyzwolenie z nałogu. W tej wspólnocie idzie także siostra Jadwiga z Sanoka, mama ojca Pawła Paulina stojącego obok mnie, który z tego miejsca chce mamę szczególnie pozdrowić oraz ucałować.
Pozdrawiam serdecznie Was wszystkich. To już chyba stało się tradycją, że Was witam. Witam z każdego z osobna u matki. Witam panią Elę Bielak, siostrę Elę Bielak. Tak samo ma syna Paulina. <laughs> Serdecznie witam Was wszystkich z osobna i zapraszam Was przed obraz cudowny Maryi, która już nie może się Was doczekać. Wszystkiego dobrego. Witam Helę, Klarę również i siostrę Anię. Pozdrawiam.
Brawa, brawa. Jeszcze krótka charakterystyka grupy przedstawiona przez księdza przewodnika Grzegorza. Dwanaście dni wędrowania do tronu Matki pokazało, że jest to grupa bardzo pokorna, dzielnie znosząca wszystkie przeciwności, trudy i boleści pielgrzymowania. Choć pielgrzymi pochodzą z terenów bardzo ubogich, to jednak są bogaci przed Panem Bogiem. Kochani pielgrzymi z Bieszczadzkiej Grupy Świętego Andrzeja, kończą się dzisiaj wasze rekolekcje w drodze. Dwunastodniowa droga z Leska w kierunku Jasnej Góry prowadziła między innymi przez serce każdej i każdego z was, bo ojczyzną Boga na ziemi jest człowiek, jest serce człowieka. A Jan Paweł pisał do młodych: tak, drodzy młodzi przyjaciele, odkrycie Chrystusa to najpiękniejsza przygoda waszego życia. Siostry i bracia pątnicy, pielęgnujcie proszę te rekolekcyjne odkrycia i starajcie się w codziennym życiu dzielić się doświadczeniem Boga, iść przez życie z duchem Ewangelii. Niech Maryja, ta pierwsza chrześcijanka, wspomaga was w dawaniu świadectwa w całej bieszczadzkiej ziemi. Idźcie teraz, proszę, ze śpiewem na ustach i modlitwą w sercu, z waszą piosenką, która poprowadzi was przed tron Najjaśniejszej Czarnej Madonny. Pozdrawiamy was raz jeszcze bardzo serdecznie.
Oblubienica i duch wołają przyjdź, a ten kto słyszy, niech powie przyjdź. Kto jest spragniony, niech przyjdzie i pije, niech wody życia za darmo zaczerpnie. Oblubienica i duch wołają przyjdź, a ten kto słyszy, niech powie przyjdź.
Jak żak rozprasza nocy mrok, jak świt otwiera życia drzwi.
Kto jest spragniony, niech przyjdzie i pije, niech wody życia za darmo zaczerpnie.
Miłości dar swej
Alleluja, wielbimy Cię, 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 Alleluja, wielbimy Cię.
uczy nas i pomaga wiernym całkowicie. Uwielbiam Cię, Panie mój, za wiary skarb. Bo Ty stajesz się obecny życia. Uwielbiam Cię, Panie mój, za wiary skarb. Bo Ty stajesz się obecny. Wiara. Wiara czyni problemy. Wiara okazanego świętego.
Oblubienica i duch wołają przyjdź, a ten kto słyszy, niech powie przyjdź. Kto jest spragniony, niech przyjdzie i pije, niech wody życia za darmo zaczerpie. Oblubienica i duch wołają przyjdź, a ten kto słyszy, niech powie przyjdź. Kto jest spragniony, niech przyjdzie i pije, niech wody życia za darmo zaczerpie. Alleluja, wielbimy Cię, Alleluja, wielbimy Cię, Alleluja, wielbimy Cię.